Siema.
Dzisiaj mamy challenge i trochę będzie głośno. <laughs> Dzisiaj mamy challenge, żeby zjeść cytrynę, połowę cytryny. Myśmy przekroili sobie na pół połowę cytryny. Jeszcze później przekroimy następnie. I powiedz, jakie masz emocje, Wlocho.
Boję się.
No ja też trochę, ale ustaliliśmy, że nie możemy nigdzie wychodzić z kadru i wypluwać.
Co to się? A to jest mój pies. A to jest mój piesek.
Tofik, chodź tu. O, właśnie, widać go? Nie wiem, chodź tu. Patrz. Widać go teraz, nie?
No.
No dobra.
To jest mój pies.
Dobra, a więc mamy cytrynę i zaczynamy.
Mam pestkę.
A ja nie mam. Da się przeżyć. Patrzcie na Wlocha. O ja. Da się po becze.
Serio, znowu pestka?
Nie mogę. Oczy mi łzawią.
4 pestki.
<laughs> Fajnie.
Aż mi jedna spadła. Okej, ja już nie mam.
Ja już zjadłam nawet ten środek, więc wiecie.
Ja nie mam.
Ja już zjadłam.
Dobra, jemy kolejną połowę.
Ale patrz! Patrzcie.
Jemy kolejną połowę.
O, fuck.
Mogliśmy sobie to wcześniej przekroić.
No, ale wiecie. Takie jest życie. Odkrój też to.
Okej, odkrajamy pestki też.
Mam nadzieję, że nie będzie tylko widać twojego łokcia. Mógłbyś się trochę przesunąć.
Siema.
Tofik, chodź tu, będziesz ładną kamerą. Chodź tu!
Proszę.
Dziękuję.
Mniam. Dobra.
Dobra, mamy następną.
Jemy kolejną połowę.
A później zrobimy podsumowanie tego challenge'u.
Czy...
4.
Ta połówka jest kwaśniejsza.
No. Taka trochę bardziej. Naprawdę. Już tamta była lepsza. Może dlatego, że już się do tamtej przyzwyczailiśmy. Bo ją lizaliśmy, bo nam się nudziło, nie umieliśmy ustawić jak kamery. No i ją lizaliśmy i pewnie straciła w ten smak. No ale da się przeżyć.
O kurde. Tu chyba połknęłam pestkę.
Smacznego.
Dziękuję. O, pestka.
Ah!
Zjadłeś?
Tak, tylko czekaj. Teraz, żeby nie reklamować, <laughs> muszę popić. Mogę, nie?
No dobra, 7 Up, Boże. Co za różnica. I tak nam nie płacą za to.
No właśnie, nie płacą nam. To po co mamy reklamować?
Trudno.
No, jesz to. Jesz to. No jedz.
Gdzie jest moja połówka?
Obojętnie, gdzie to dasz jest.
To są moje, okej. Jeszcze ja mam, więc jem.
Tyle pestek.
O! Oszczędzisz?
Może to widać.
Nie chcę widzieć.